Cześć, Papa's Cheeseria, odcinek osiemdziesiąty drugi. Kończymy dzisiaj walentynki, tak? Tak, kończymy walentynki, osiemdziesiąty drugi dzień. I dzisiaj zrobimy losowe czy nie losowe? Mamy dwadzieścia siedem zamówień. Możemy wylosować. W tych papasach tych zwykłych nie ma żadnych reguł. Jedynie tylko w tych papasach nie ma żadnych reguł, nie? W papasach H D czy To Go, a nawet w Deluxe jakieś tam e, regułki ode mnie są. Się znajdą. Czy są jakieś podane. Dobra. E, dwadzieścia siedem zamówień. Ok. Mamy koło. Toasted John. Dobrze. Toasted John. No, ostatnio też mieliśmy to. Mamy mindy. Super. Mamy mindy, mimo że nie mamy następnego jeszcze holidayka. No najwidoczniej ona miała się odblokować nam dzisiaj. No, odcinek tylko jeden jest w tym miesiącu z Cheeserii. Mamy jeszcze do zrobienia czterdzieści osiągnięć. To są holidaye. Złotka. Jest ich na razie dziesięć. Klientów jeszcze mamy do odblokowania dziesięć, bo mindy jest. I tutaj gierki. Zamówienia specjalne. Tutaj Kletus. No Kletusa jeszcze nie ma. To, tą ciabatę teraz zrobimy, nie? No to będzie osiągnięcie. Więc w zasadzie to tyle. Tutaj też się pewnie jakoś ponabijają. Nie wiem, czy coś jeszcze zrobię oprócz tej ciabaty. Nie mam pojęcia, ale ciabata jest właśnie już pod jedynką. I trzeba pamiętać, żeby frytki wstawiać. Akurat, żeby nam się nie smażyły w momencie, kiedy przygotowuję.
Najlepiej niech się smażą w momencie, kiedy ja przygotowuję. Mamy trochę czasu zaoszczędzone. Przynajmniej tam ich nie muszę przyspieszać, nie? Jeżeli mam jakąś stację, gdzie też trzeba coś na dzwonki robić, to też niech to jest przygotowane z dużym wyprzedzeniem. Aby było po prostu lepiej. Jak potem się nie, dzwonki nakładają na siebie, to jest tak mało fajnie. Okej. I teraz tylko jeszcze frytki się usmażą. I mamy to. Tutaj wysypujemy. Tutaj grill i czerwony. Sasza, możemy od, do ciebie Toasty Dijon zrobić. Pumpernikiel. Nie ten ser, tylko pumpernikiel i tu. Serek ma być ten. Surówka, pomidory. Tu była musztarda. To i druga musztarda. Okej. Dzięki temu, że frytki są dużo wcześniej wstawione, no to mogą się usmażyć razem do dwóch zamówień. One tu już usmażone są. A ja mogę co innego robić. I nie skupiać się na nich. I standardowo punkty wszędzie uciekły. Nigdy nie wiem, o co chodzi w każdej ze stacji i jak to nie wyszło. Tutaj to mogło chodzić o we frytkach niedokładne obłożenie. W bake to w grillu. Raczej chodziło o niedokładne przekrojenie. A w tym build, no to musiało chodzić o to, że składniki były niewyśrodkowane tak jak trzeba. Zrobimy drugiego do tego tosta Dijona.
A, e, przewróć, to jest dwójka to, czyli wszystkie itemy muszą wys-, zostać wysypane. Yy, tak, w tym momencie jak się tam robi tost dla naszej jepy, ja tu zrobię tosta dla kogoś do przodu. Niektóre sandwicze mają ten swój środeczek, niektóre nie. Nie będzie dzisiaj specjalnego nowego. Hugo. No, jak widać tu wyszedł perfekt. To na potem. Teraz skuter. Suróweczka. Teraz tutaj pomidorki. Cebula i truskaweczka. Okej. Taka to jest ta nasza cheeseria. Wyskakują półki. Raz tak, raz tak. I co? I teraz będziemy mieli jedno zamówienie. Taka jest to cheeseria. Sprzedajemy dziennie osiem, ale no się nie nawarstwiają. O. Tutaj mogę to wysypać i wydać. Coś w tym toście nie grało tam i nie wiemy, nie, nie dowiem się już o co chodzi. Coś jest biodru nie halo. Coś nałożone, co nie powinno. No i będziemy robić pojedyncze te zamówienia.
Serek. No i dobrze, że przyszła następna osoba. No i nie będę miał pustej kolejki, pustego przebiegu. Okej, Chester. Będzie zamiana kolejności. Ale nic na to nie poradzę. Może być zamiana kolejności. Leci ósemka do Chestera. Nie mam żadnego problemu z tym. Pięknie. Wysypujemy i mamy zrobiony dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w następnych. Ładnie. O, i perfekcyjnie kończymy dzień. Zamówienie Austina wyszło na perfekt.
No tak. Żeby uzyskać jeszcze jedną stówkę oprócz zacze- tej zaczekania, no to trzeba się, nie wiem, bardziej postarać, to chyba nie. Ja staram na maksa. Ech, chyba liczyć na szczęście, Pff, że się uda coś jeszcze na stówę. Mamy zakończone walentynki, mamy Sunday Shota. Najbardziej ze wszystkich strzelanek to lubię Sunday Shota. No. O, wystrzelałem ich. No bo to są jednak najprzyjemniejsze stworki do trafiania. <laughs> Najfajniejsze. Jak dla mnie. S T P D się zaczyna i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!